Poszła długa piłka na Krzysia Robskiego, Krzysiu idealnie zgrał, wyszedłem sam na sam, wystarczyło tylko strzelić bramkę. Ruch nas zaskoczył w tym, że bardzo dobrze grał w piłkę. Nie spodziewaliśmy się takich szybkich podań z przodu. Jednak po stracie bramki sprzeciwiliśmy się dobrze i wszystko ruszyło tak, jak miało być przed meczem.
No właśnie, po raz kolejny pokazaliście w tym sezonie charakter, to znaczy gdy straciliście bramkę, nie poddawaliście się, wręcz przeciwnie, szukaliście bramki wyrównującej, a potem zwycięskiej. To się udało.
Takie mecze lubimy, już się śmiejemy w szatni, że jesteśmy drużyną, która specjalnie robi takie horrory, żeby się było lepiej cieszyć z takich meczów.
Wygraliście 2-1, jesteście bliżej awansu do półfinału, czy 50/50 cały czas?
Jesteśmy bliżej, aczkolwiek decydujący będzie ten drugi mecz w Chorzowie.
No właśnie, on będzie trudniejszy według was, czy... Bo teraz wiadomo, graliście troszkę tak z drużyną, o której niewiele wiedzieliście, ona też o was zbytnio nie wiedziała, teraz te karty się otworzyły, teraz wy doskonale wiecie, jak gra Ruch, Ruch doskonale wie, jak gra Cracovia, w niedzielę gra o wszystko.
Myślę, że będzie to bardzo podobne spotkanie do tego, które oglądaliśmy dzisiaj na Wielickiej. Aczkolwiek myślę, że podejdziemy wyżej, tak jak po bramce pierwszej dla Ruchu, bo to się po prostu sprawdziło.
Jest bardzo dobrze, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego wyniku, aczkolwiek jesteśmy dopiero w połowie drogi do półfinału. Najważniejszy mecz będzie tam w Chorzowie w niedzielę. No, jesteśmy dobrej myśli, no i wierzymy w to, że wygramy w niedzielę.
Jako drużyna cieszyliście się po zwycięstwie, ty cieszysz się chyba szczególnie, bo jednak dołożyłeś cegiełkę, wiadomo, że każdy dokłada cegiełkę, bramkarz, gdy broni, obrońcy, gdy bronią, ale też pamiętaj się o tych zawodników, którzy zdobywają gole, zwłaszcza gole na wagę zwycięstwa. Tobie to się udało, wykończyłeś świetnie, zachowałeś zimną krew. Ciężko było?
Czy ciężko? Dostałem podanie, wyszedłem z klepki tutaj z kolegą. No, strzeliłem na 2-1, bardzo się z tego cieszę. Aczkolwiek cała drużyna dołożyła się do tego sukcesu. Trenerzy tutaj w Krakowie przede wszystkim od najmłodszych lat nam to wpajają, że nawet gdy stracimy bramkę, mamy mieć podniesione głowy i walczyć do końca. No i to przyniosło rezultat. Strzeliliśmy bramkę na 1-1, później dołożyłem bramkę na 2-1. No i wygraliśmy. Z tego się bardzo cieszymy.